Siemano, w dzisiejszym odcinku będę kręcił gwintem. Oświetlenie zgasło, ale to nic, bo byłem już u elektryka i oświetlenie mogę włączyć i działa. Działają światełka w Borze, jest elektryka działa w ogóle, no więc jest fajnie. Do dzieła! Bora, low rider, tylko właśnie trochę zbyt low, ciężko na progach zwalniających, więc dzisiaj sobie zamierzam podwyższyć trochę ten przód i taki mam zestaw narzędzi. Żeby mieć jakiś punkt odniesienia, to sobie tutaj zmierzę, jest tak 28 do tej śruby tutaj, 28 przed moim kręceniem gwintem. No i Bora idzie na podnośnik, to jest jakiś Ripper Max 365 mm, minimum 80. Wydałem trochę więcej niż ostatnio, bo już kiedyś miałem taki hydrauliczny, ale mi się zepsuł. W końcu go oddałem z Hondą, był naprawiony po gwarancji. No, a teraz kupiłem trochę lepszy, trochę droższy Ripper. Chyba około 150 dałem za niego i 2,5 tony powinien być w stanie unieść, czyli solidny. 80 do 365 mm, czyli też wyżej będzie w stanie podnieść niż tamten. No to pompujemy. No widać, że idzie. I tak to wygląda. To moje zawieszenie gwintowane, zamontowane w Borze. Wahaczyk nowy, jakieś tu tam łączniki, końcówki powymieniane. No i teraz sobie, <clears throat> zaraz sobie zmierzę tu centymetrem, ile tu mam. No i trochę pokręcę wyżej, żeby tak, nie wiem, z pół centymetra, centymetr sobie podnieść. Mam takie dwa klucze. Jeden będzie pasował, a jeden nie. No, to ten nie pasuje. Ten jest za mały. Ten jest większy. Ten Ten tak, ten pasuje. Czyli tym będę kręcił zaraz. Dobra, to ja sobie zmierzę odległość odtąd do tego dolnego pierścienia 9 cm. 9 cm. No to teraz będę chciał zrobić 9,5 powiedzmy, więc <clears throat> pokażę, jak to się kręci. Tu trzeba parę takich obrotów wykonać, żeby to podnieść. Więc tak to kręcę gwintem.
Stary, podkręcasz mnie.
I oczywiście mierzę sobie co chwilę,
Fabulous! Almost too big.
żeby zobaczyć, czy już jest odpowiednia wysokość. I jest. Jeszcze nie ma 9,5, ale już jest blisko. I jest 9,5. Gwint podniesiony, trochę wyżej. No i podnośnik się sprawdził. On ma ten dzyndzel. Tu ma dzyndzel. A, co ja robię? Tu. Opuszczamy samochód z podnośnika. Powoli, mam nadzieję, że powoli. Może sobie zmienię rękę na prawą, mam lepsze wyczucie jednak. No. To teraz druga strona. Już jesteśmy z drugiej strony. Z drugiej strony też 9,5. Może nawet 9,6. No i zobaczymy, jak będzie się jeździło. Może jeszcze pół centymetra pójdzie do góry gwint. No i jeszcze jedna sprawa. Bora była u elektryka. Elektryk znalazł zimny lód w module komfortu. No i teraz już elektryka działa jak należy. Zamki się otwierają, zamykają. Lampki świecą. Wszystko jest ok. A więc znów tu jestem. Powtórka z rozrywki. Jeszcze sobie podwyższę te pół centymetra, to za mało. Myślę, że jeszcze z centymetr sobie podwyższę. Double safety zastosowałem, więc jest kobyłka podstawiona.
Ale podnośnik też zostawiłem. No więc zdejmę koło, podwyższę, bo mi chyba mi ta górna, znaczy no ta nakrętka, chyba te nakrętki pod sprężyną przy mocnym skręcie prawie maksymalnym w prawo chyba mi haczą o koło. Jak powiedział, tak zrobił. Zwiększyłem. Teraz sobie mierzyłem inaczej, po prostu odstęp między nakrętkami zrobiłem na 9,5. No i teraz powinno być lepiej. Sprawdzamy. I jest 9,5 odległość między nakrętkami po obu stronach. Będzie wyżej, będzie się dobrze jeździło. W sensie przez progi zwalniające będzie się dobrze jeździło. Tak swoją drogą to dosyć, dosyć wysoko tym podnośnikiem mogę podnieść samochód. Ja tam mam taką nadstawkę. W zestawie była. Więc on tu dosyć wysoko wisi. Cała wkrętarka by weszła. Cały ten klucz. No nie, w tej chwili nie, ale prawie. Prawie by wszedł klucz. Dobra, to na filmie tak nie widać, że on wysoko jest. Ja widzę, że no zwykle tak wysoko nie podnosiłem samochodu, no ale żeby podstawić tą kobyłkę, a potem ją wyciągnąć, to trzeba tak wysoko. To jest jej najniższe położenie. I to na takiej wysokości musi być samochód, żeby mógł tą kobyłkę w ogóle wstawić tam.
Tradycyjnie pod filmem będzie link do porównywarki mubi.pl, gdzie możemy otrzymać bonus, więc nie dość, że sobie tanie ubezpieczenie samochodu OC, AC, NNW Assistance, co kto chce. Wyliczymy sobie najtańszą ofertę, możemy sobie wybrać i jeszcze dostaniemy zwrot. Zapraszam i polecam. Poza tym poproszę jak zwykle o kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie moje pozostałe filmy. Tutaj jest już nawet w samej tej serii Volkswagena Bory to już bardzo dużo filmów mam, nawet nie wiem ile, chyba ponad 20 już na ten moment będzie. I oglądajcie moje przyszłe materiały. Zapraszam, cześć, do zobaczenia.